Witam serdecznie w kolejnym odcinku Motonacji. Dziś będziemy wymieniać łącznik stabilizatora w samochodzie marki Nissan. Jest to Nissan Qashqai pierwszej generacji, oznaczenie modelu J10. I tak, co potrzebujemy? Oczywiście ten łącznik stabilizatora, trochę narzędzi. Najpierw oczywiście odkręcamy koło, więc stawiamy go na płaskim powierzchni, podnosimy. Już nie będę Wam pokazywał, jak odkręcam koło i za chwilę przejdziemy do wymiany tego właśnie łącznika.
Zanim zaczniesz oglądać ten film, zasubskrybuj kanał i nie zapomnij kliknąć dzwoneczka, by być na bieżąco ze wszystkimi materiałami.
Koło już mamy ściągnięte, więc najpierw zabieramy się za ściągnięcie tutaj plastikowej osłony, przeczyszczenie tych gwintów, więc bierzemy szczotę i czyścimy sobie to, żeby po prostu było łatwiej odkręcić. Czyścimy i później jakimś penetratorem zabieramy się za odkręcanie. I tak, potrzebujemy klucz płaski do kontry, żeby po prostu sobie skontrować właśnie w tym miejscu. Widzicie? Będziemy odkręcać nakrętkę, a tutaj sobie wkładamy kontrę, a nakrętkę kluczem 18. I tak sobie odkręcamy górę i dół. Oczywiście góra tak samo. Tutaj nasadka numer 18 i kontra numer 19 i odkręcamy. Robię jedną ręką, dlatego to mi się samo skontrowało. Nie muszę tego trzymać drugą. W sumie nie wziąłem statywu, dlatego nagrywam to wszystko i pracuję jedną ręką. Ale jakbyście po prostu tego nie nagrywali, jedną ręką sobie trzymacie, a drugą po prostu odkręcacie do góry. I tak samo z dołem.
Dobra, nakrętki mamy rozkręcone. Widzicie, to jest tak napięte w tą stronę, nie? Że nie jesteście w stanie tego ruszyć, wyciągnąć. Dlatego w tym celu podnosicie tutaj cały wahacz do góry, aż będzie na równo i pozwoli wam to wyjść bez żadnego problemu. Więc bierzemy drugi lewarek, podnosimy trochę do góry i za chwilę wkładamy nowy łącznik. No, widzicie, jak już się naprostowało? Nie wiem, czy to jeszcze... O, już schodzi bez problemu. Wyciągamy, czyścimy sobie tutaj jeszcze te elementy przed przedłożeniem nowego i montujemy nowy. Stary w ogóle guma zeszła. Całe lata. Z drugiej strony to samo. I ląduje nowy łącznik stabilizatora. Tak. W górę. Nowe nakrętki, oczywiście w zestawie. I przykręcamy. Nowe nakrętki dostałem 19 na klucz numer 19, więc mam i kontrę 19 i tutaj nasadkę 19 i sobie kręcimy. Dół i za chwilę góra. Jak już mamy dokręcone wstępnie, dokręcamy siłą 65 Nm.
Dokręcone. Teraz możemy sobie jeszcze gwinty przesmarować smarem miedziowym z jednej i z drugiej strony i zakładamy koło. Trochę dla zabezpieczenia. I z tej strony też. Zakładamy koło i mamy zrobione. Czas na taką pracę powiedzmy około 15 minut, zależy jak nam pójdzie z odkręcaniem tego, z dokręcaniem. Myślę, że nikt nie powinien mieć z tym problemu. No, ewentualnie problemy, tak jak mówię, z dokręcaniem, odkręcaniem. Zakładamy koło i mamy koniec. Jeśli pomogłem, zachęcam do subskrypcji, dawania łapek w górę. Widzimy się w następnym odcinku. Trzymajcie się. Szerokości. Nie zapominajmy o plastikowym zabezpieczeniu.